Mam kilka życiowych zasad, których staram się trzymać za wszelką cenę. Jedną z nich jest to, że nie piję alkoholu, a jeśli piję, to bardzo rzadko i bardzo mało. Druga z nich to nie jem słodyczy, a trzecia z nich to pierwszy posiłek jem po godzinie osiemnastej. Wczoraj złamałem wszystkie te zasady. Piłem morze tequili, zżarłem ogromną ilość słodyczy i zacząłem jeść niezdrowe żarcie o godzinie czternastej.
Ten koleś musiał coś brać. He makes documentaries about everything.
Zastanawiamy się, czy zmieścimy się do tego jeepneya.
Już się pan wepchał na moje miejsce.
Oj, nie zdążyliśmy.
Chyba nie. Nagraj odcinek z Jeepneya. Mówiłeś już o Jeepneya wcześniej?
Jesteśmy w drodze na chrzciny Skaja. Nagrywam tą scenę, bo nie wiem, czy będę mógł tam nagrywać, więc może być to ostatnia scena. To jest brat.
They
He's, he's comfortable?
Yeah.
You think? It's okay.
He wants to roaming around.
Roaming around?
Yeah. Ayun na siya, muubo, dili siya mukuan.
Damian! Og dili ka nila mosubot na ako. Damian na! Pila.
Between Bayawan man dun, di ba?
Grabe kay kadaghan.
Duwa-duwa. Wala sa ay beer.
Nice to meet you. Nice to meet you. Hi, hello. Journey. Nice to meet you.
Yeah, he looks sleepy. Mm. Ah, ah, ah. Mm. Mm. Dominik, twój brat chciał cię pozdrowić. Sky, pozdrów Dominika. Pozdrów brata. Pozdrów brata Dominika. Powiedz cześć Dominik. Niedługo będziemy gadać po polsku. Sky po raz pięćdziesiąty próbuje się przewrócić z pleców na bok.
Prawie, prawie.
Mm, dawaj, dawaj.
One more try. Go! Almost!
O, prawie.
Oh.
<laughs>
Go! Another one! Ra, pero dili. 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 Mukan. Dili
Kana ba papirma papirmaon ta daan. Masuka gidaghanan ng sukay ko ang palingkod sa sukay. Lingkod ka diha dong
Tipod sa kainit te.
Init siya.
Patrzę na ten obraz i zastanawiam się, co brał artysta i co chciał nam tym obrazkiem powiedzieć. Zwróćcie uwagę na to, to jest kubek jeden w czterech ramach. Godzina dwudziesta druga trzydzieści jeden. Edytuję dzisiejszy odcinek. Wróciliśmy z tych chrzcin Skaja. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego, że jest jakiś progres, bo miesiąc temu jak byłem w Dumaguete, to Journey nie pozwoliła mi się zobaczyć z synem, a teraz mnie zaprosiła na chrzest, więc super. Mam nadzieję, że jakoś uda się tą relację naprawiać, że tak powiem. No i tyle. A tutaj po tej stronie się dzieje to.